Witaj. Dziś chciałabym Ci opowiedzieć o szczerości. Szczerość to bycie prawdziwym, autentycznym, wyrażanie myśli i uczuć oraz postępowanie w zgodzie z nimi. Szczerość pomaga wyrazić siebie, swoje emocje, potrzeby, przekonania czy pragnienia. Przez bycie szczerym Twoje uczucia, myśli, emocje i słowa stają się jednością. Dzięki temu stajesz się autentycznym dla innych osób oraz inspirujesz ich do tego samego. Szczerość jest najcenniejsza. Miłość i uczucia są ważne, ale bez szczerości nie istnieją, bo autentyczność jest fundamentem każdego dobrego uczucia. Szczerość oznacza odsłonięcie się w pełni przed sobą i przed innymi. Obdarza nas spokojem i siłą. Szczerość wobec samego siebie to odkrywanie prawdy o sobie, czyli o tym, co jest we mnie dobre, a co złe. Jest to szukanie wewnątrz odpowiedzi na pytania, jaki jestem i kim jestem. Dzięki niej otwieramy serce, możemy dawać, a także brać lub odrzucać to, co oferuje nam świat, ludzie. Szczerość jest podstawą prawdziwego, dobrego życia w przyjaźni, związku, rodzinie. To umiejętność mówienia prawdy nawet w trudnych sytuacjach, prezentowania własnego zdania i własnej oceny w sposób, który nie rani innych i trzyma emocje pod kontrolą. Gdy jesteś szczery w stosunku do ludzi wokół, ludzie zaczynają odpłacać ci tym samym. Dzięki szczerości możemy wyrazić swoje uczucia i otworzyć serce przed drugim człowiekiem, ale również widzimy świat takim, jakim jest. Szczerość to otwartość. Wolimy ją od niedopowiedzeń. Lubimy wiedzieć, na czym stoimy i czego możemy się spodziewać. Czasami szczerość boli, ale relacji nie buduje się na byciu miłym, lecz na byciu prawdziwym. Miłość i przyjaźń rozkwita tam, gdzie mieszkają serca pełne szczerości. Pamiętaj, aby być dobrym dla siebie i innych, bo zasługujesz na szczęście.